Niesiemy nowe książki. Niesiemy nowe książki.
Dlaczego kroisz ser? Dlaczego kroisz ser? Ty niesiesz nasze owoce. Ty niesiesz nasze owoce. Oni kroją nasze kanapki. Oni kroją nasze kanapki. Wy niesiecie czerwone jabłka. Wy niesiecie czerwone jabłka.
Wspieram tego mężczyznę. Wspieram tego mężczyznę.
Chłopiec dotyka pomidora. Chłopiec dotyka pomidora. Dlaczego szukacie tego konia? Dlaczego szukacie tego konia? My odwiedzamy naszą rodzinę. My odwiedzamy naszą rodzinę.
Pamiętam mojego tatę. Pamiętam mojego tatę.
Odwiedzam mojego dziadka. Odwiedzam mojego dziadka.
Ty dotykasz mojego ciasteczka. Ty dotykasz mojego ciasteczka.
My wspieramy twojego brata. My wspieramy twojego brata. Źli ludzie nie szanują rodziców. Źli ludzie nie szanują rodziców.
Mężczyzna bierze te spodnie. Mężczyzna bierze te spodnie.
Dostarczasz smaczne ciasteczka. Dostarczasz smaczne ciasteczka.
Czy wy sprzedajecie tamte zwierzęta? Czy wy sprzedajecie tamte zwierzęta? One wychowują dzieci. One wychowują dzieci. One biorą nasze dzieci. One biorą nasze dzieci. Bierzesz tego psa? Bierzesz tego psa? Ten mężczyzna dostarcza jedzenie. Ten mężczyzna dostarcza jedzenie.